Witam, dziś mija 925 dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszej wiadomości dnia. Drodzy widzowie, atak Ukrainy na obwód kurski nie przyniósł oczekiwanych przez Rosję efektów. Prezydent Rosji Władimir Putin oświadczył 5 września, że posunięcie Ukrainy nie zdołało rozgniewać, zaalarmować lub zmusić Rosji do wycofania wojsk ze wschodniej Ukrainy. Jak powszechnie wiadomo, Ukraina rozpoczęła atak na obwód kurski 6 sierpnia. Była to pierwsza inwazja obcego mocarstwa na Rosję od czasów II wojny światowej. Putin przemawiał na Wschodnim Forum Ekonomicznym we Władywostoku, na rosyjskim Dalekim Wschodzie. Putin stwierdził, że Ukraina osłabiła swoją własną siłę poprzez operację w obwodzie kurskim. Według Putina Ukraina rozmieściła duże i dobrze wyszkolone oddziały w obwodzie kurskim, co pozwoliło Rosji na zintensyfikowanie ofensywy na wschodzie. Powiedział, że świętym obowiązkiem wojsk rosyjskich jest odepchnięcie sił ukraińskich w obwodzie kurskim. Szef ukraińskiego sztabu generalnego Oleksandr Syrski potwierdził 27 sierpnia, że jednym z głównych celów tej operacji było usunięcie znacznej liczby sił rosyjskich z rejonów Pokrowska i Kurachowa w obwodzie donieckim. Syrski stwierdził, że Rosja przerzuciła około 30 tysięcy żołnierzy w kierunku Kurska i że liczba ta stopniowo rośnie. Z drugiej strony wskazał, że Rosja rozmieściła swoje najbardziej doświadczone oddziały w rejonie Pokrowska. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski oświadczył na konferencji prasowej 27 sierpnia, że rosyjskie natarcie w kierunku Pokrowska zwolniło po ukraińskiej ofensywie. Tymczasem, według internetowego serwisu monitorującego Deep State, rosyjskie wojska nadal posuwają się w kierunku Pokrowska przez cały czas trwania operacji kurskiej. Putin oświadczył również, że Rosja zareaguje w przypadku jakiegokolwiek uszkodzenia kurskiej elektrowni jądrowej, dodając, że nie można sobie nawet wyobrazić, co mogłoby się stać w tej części Europy, gdybyśmy zareagowali w ten sam sposób. Według doniesień, siły rosyjskie rozpoczęły budowę linii obronnych w pobliżu elektrowni Kursk w połowie sierpnia po tym, jak wojska ukraińskie zbliżyły się do obiektu jądrowego. Elektrownia Kursk znajduje się około 80 km od przygranicznego miasta Sudzha, gdzie Ukraina rozpoczęła swoją ofensywę. Zgodnie z obecną sytuacją, Ukraina kontroluje obszar o powierzchni 1294 km2 i 100 miejscowości, w tym Sudzhę. Drodzy widzowie, w ciągu ostatnich 24 godzin rosyjskie ataki na Ukrainie zabiły co najmniej dwóch cywilów i raniły co najmniej 19 innych osób. Informacja ta została ogłoszona przez władze regionalne rano 5 września. Według ukraińskich sił powietrznych, siły ukraińskie zestrzeliły 78 z 60 dronów typu Szehyd wystrzelonych przez Rosję w ciągu nocy.
Dwa drony wróciły do Rosji, jeden na Białoruś, a 15 zaginęło na terytorium Ukrainy. Stwierdzono, że straty te mogły być spowodowane metodami wojny elektronicznej. Wcześniej dzisiaj białoruska grupa monitorująca Hajun poinformowała, że dwa rosyjskie drony typu Szehyd zostały zestrzelone przez białoruskie samoloty w białoruskiej przestrzeni powietrznej. Władze wojskowe tego kraju potwierdziły później, że zestrzeliły drona, ale nie sprecyzowały, do jakiego kraju on należał. Ukraińskie siły powietrzne ogłosiły również, że Rosja wystrzeliła pocisk balistyczny Iskander M z okupowanego Krymu. Obwód kijowski i stolica Kijów zostały poddane atakowi dronów w nocy. Alarm przeciwlotniczy trwał 11 godzin w regionie i ponad 9 godzin w Kijowie. Wszystkie drony użyte w atakach na Kijów zostały zestrzelone. Spadające odłamki uszkodziły kilka domów w obwodzie kijowskim. Nie było jednak ofiar w tych incydentach. W obwodzie donieckim w wyniku rosyjskich ataków zginęły dwie osoby, a 10 zostało rannych. Według oświadczenia gubernatora regionu Wadyma Filaszkina, w ataku na Kostiantyniwkę zginęła jedna osoba, a 6 zostało rannych. Uszkodzonych zostało 10 domów, przedsiębiorstwo, sklepy i inne budynki oraz obiekty infrastruktury. Kolejna osoba zginęła w Kurachowe, 3 zostały ranne w Torecku i jedna w Pokrowsku. 4 września dwie osoby zostały ranne w obwodzie charkowskim. 19-letni wolontariusz został hospitalizowany po ataku na miasto Wowchansk. 71-letni mężczyzna trafił do szpitala po ataku na wieś Kuryliwka. Informacją tą podzielił się gubernator regionu Oleg Syniehubow. 3 osoby zostały ranne w rosyjskich atakach na obwód chersoński. Według gubernatora obwodu Oleksandra Prokudina uszkodzony został obiekt infrastruktury krytycznej, wieża telefonii komórkowej, budynek administracyjny, domy i inne mienie cywilne. W obwodzie sumskim 7 osób zostało rannych w rosyjskich atakach 4 września. Regionalna administracja wojskowa poinformowała, że 6 osób zostało rannych w ataku lotniczym na region Jampil, a kobieta została ranna w ataku rakietowym na region Swesa. Zaatakowano również obwody czerkaski, czernichowski, dniepropietrowski, kirowohradzki, ługański, mikołajowski, zaporoski, żytomierski, połtawski i winnicki, ale nie odnotowano żadnych ofiar. Drodzy widzowie, rankiem 5 września białoruskie wojsko potwierdziło, że zestrzeliło drona. Nastąpiło to po tym, jak białoruska grupa monitorująca Hajun poinformowała, że Białoruś zestrzeliła dwa rosyjskie drony szturmowe. Według białoruskiego Hajuna, drony zostały zestrzelone w pobliżu miasta Homel, około 35 km, 22 mile, od granicy z ukraińskim obwodem czernichowskim. Alarm lotniczy został aktywowany w obwodzie czernichowskim od godziny 23 4 września do godziny 10 5 września z powodu zagrożenia STWARZANEGO przez rosyjskie drony.
Siergiej Frołow, szef białoruskiego sztabu generalnego i pierwszy zastępca dowódcy sił powietrznych, powiedział w oświadczeniu, że na granicy państwowej Białorusi zarejestrowano naruszenie przestrzeni powietrznej, prawdopodobnie przez bezzałogowe statki powietrzne. Dzięki szybkim działaniom podjętym przez Siły Obrony Powietrznej, wszyscy sprawcy zostali zneutralizowani, powiedział Frolow, dodając, że władze prowadzą dochodzenie w tej sprawie. Białoruski przywódca Aleksander Łukaszenka twierdził 9 sierpnia, że kilka ukraińskich dronów zostało zestrzelonych nad Białorusią, opisując incydent jako ukraińską prowokację. Białoruski Hajun stwierdził jednak, że twierdzenie to jest nieprawdziwe i że nie wykryto żadnych ukraińskich dronów. Według białoruskiego Hajuna, w ostatnich tygodniach rosyjskie drony typu Szehyd kilkakrotnie zbaczały z trasy i kierowały się w stronę Białorusi. Ostatnio co najmniej 6 rosyjskich dronów rzekomo weszło w białoruską przestrzeń powietrzną podczas zakrojonego na szeroką skalę ataku na Ukrainę 26 sierpnia. Jednak Mińsk nie rzucił publicznie wyzwania Moskwie, swojemu najważniejszemu sojusznikowi, w związku z tymi incydentami. Drodzy widzowie, białoruskie siły powietrzne rzekomo zestrzeliły dwa rosyjskie drony szturmowe w pobliżu białoruskiego miasta Homel w dniu 5 września. Informacja ta została przekazana przez białoruską grupę monitorującą Hajun. Jeśli to twierdzenie zostanie potwierdzone, będzie to pierwsze udane przechwycenie rosyjskich dronów w białoruskiej przestrzeni powietrznej przez białoruskie siły. Wcześniej, 29 sierpnia, białoruski myśliwiec próbował zestrzelić rosyjskiego drona Szehyd, który wkroczył w przestrzeń powietrzną kraju, ale nie potwierdzono, czy próba zakończyła się sukcesem. Kijew Independent nie mógł natychmiast potwierdzić twierdzeń grupy monitorującej. Rosyjskie drony szturmowe podobno kilkakrotnie zbaczały z kursu podczas nalotów na Ukrainę i kierowały się w stronę Białorusi. Byłby to jednak pierwszy znany incydent, w którym samolot białoruskich sił powietrznych skutecznie zestrzelił rosyjskiego drona. W nocy 5 września ukraińskie siły powietrzne ogłosiły, że Rosja rozpoczęła nowy zakrojony na szeroką skalę atak dronów na Ukrainę, wymierzony w kilka regionów kraju. Według białoruskiego Hajuna, wiele białoruskich myśliwców wystartowało w celu przechwycenia dronów w pobliżu białoruskiego miasta Homel około 1:30 czasu lokalnego. Homel znajduje się około 30 km od granicy ukraińsko-białoruskiej. Rzekomo trzeci rosyjski dron szturmowy wszedł w białoruską przestrzeń powietrzną około 2:30, ale nie podano żadnych dodatkowych informacji na temat statusu tego drona. W mediach społecznościowych pojawiły się filmy rzekomo pokazujące wrak zestrzelonego drona na niebie nad Homlem. To już drugi raz w ciągu tygodnia, kiedy białoruskie myśliwce wystartowały w celu ochrony przestrzeni powietrznej kraju. 4 września, podczas zakrojonej na szeroką skalę agresji Rosji na Ukrainę, rosyjski dron zboczył z kursu i wleciał na Białoruś. 26 sierpnia co najmniej 6 rosyjskich dronów weszło w białoruską przestrzeń powietrzną podczas kolejnego dużego ataku na Ukrainę.
Białoruskie Ministerstwo Obrony nie skomentowało tego domniemanego incydentu. Mińsk nie wystosował żadnego publicznego protestu do swojego kluczowego sojusznika, Moskwy, w związku z wtargnięciem dronów na białoruskie terytorium. Zamiast tego białoruski przywódca Aleksander Łukaszenka twierdził, że siły zbrojne jego kraju zestrzeliły kilka ukraińskich dronów w białoruskiej przestrzeni powietrznej. Twierdzenie to zostało jednak obalone przez białoruskiego Hajuna. Oświadczenia te pojawiają się w obliczu rosnących napięć, ponieważ Białoruś przeniosła znaczne siły wojskowe na granicę z Ukrainą. Twierdzi się, że przesunięcie sił zostało przeprowadzone w celu przeprowadzenia ćwiczeń. Białoruskie siły zbrojne, wspierając agresję Rosji na Kijów, nie brały bezpośredniego udziału w wojnie. Dotarliśmy do końca naszego wideo. Możesz wrzucić super podziękowania za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybować mojego kanału w tym samym czasie i aktywować powiadomienia. Do zobaczenia jutro.